Witam serdecznie wszystkie koziorożce na moim kanale i zapraszam do czytania na miłość luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Sprawdzimy energię dla Was, kochani. Film oczywiście podzielimy na dwie części, dla singli oraz dla osób w związkach stałych, partnerskich. No i zobaczymy, czego możecie się spodziewać w sprawach uczuciowych. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Tam są zamieszczone zdjęcia wraz z opisami. Wystarczy dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas Was będzie chronił jak osobisty talizman. Zobaczmy, koziorożce, single. Zaczniemy od singli. Co tam dla Was w lutym? No, powiem, kochani, że niespodziewanie pojawi się osoba do stałej relacji. Bardzo niespodziewanie, tu jest wieża. To jest coś jak grom z jasnego nieba. Wy jesteście po zranieniu, wy jesteście po jakiejś trudnej relacji w życiu, na coś długo czekaliście i nagle bam, tu się pojawia As Pentakli, cesarzowa, świat, no same arkana wielkie, kochani, macie, tu wieża. Powiem Wam, że to będzie coś niespodziewanego, coś z przeznaczenia, tak jakby wszechświat miał dla Was plan. To będzie relacja naprawdę fajna, prowadząca do czegoś stabilnego, która ma solidne fundamenty. Tu możecie kogoś poznać przez internet, jeżeli macie aplikacje randkowe. Ktoś też do, do Was może napisać, nie wiem, poprzez Instagram, Facebook. Widzę mocno kontakt, komunikację przez właśnie internet. I powiem Wam tak, to będzie ktoś bardzo atrakcyjny, poukładany w życiu, osoba pewna siebie, która świetnie sobie radzi. Może być na wysokim stanowisku, ale tu widzę kogoś bardzo praktycznego, bardzo ogarniętego. Być może byk, panna, koziorożec, widzę też lwa i skorpiona. Natomiast tu, kochani, będzie ktoś po przejściach, komu zależy na stabilnym związku, nie na jakimś romansie, spotykaniach, flirtach, tylko na stałej relacji, więc tutaj możecie w coś takiego wejść. Wy też będziecie w takiej energii, że będziecie się podobać płci przeciwnej. Będziecie mieć duże powodzenie w tym miesiącu. Tu może być faktycznie otworzenie się na nową relację, nowy związek. Ale to będzie prowadziło do czegoś stabilnego. To nie będzie jakieś tam hop-siup, tak, pojawi się nagle i znika. Nie, nie. To jest tak jakby relacja przeznaczeniowa.
Relacja odgór-, odgórnie Wam pisana. Wy możecie mieć wrażenie, jakbyście się znali z poprzedniego wcielenia. To tak jak w tym filmie Druga dwadzieścia dwa. Piękny film. On y, bardzo fajnie pokazuje, jak właśnie spotykamy bratnie dusze z poprzedniego wcielenia i jak się rozpoznajemy, jakie są znaki. Także tu możecie kogoś takiego konkretnego spotkać. Zupełnie nowa osoba. To też może być ktoś poznany w pracy, jeżeli zmieniacie pracę, jeżeli zaczynacie jakąś nową pracę, nowe miejsce. To ktoś będzie tutaj taki bardzo atrakcyjny, komu od razu wpadniecie w oko. Będą też głębokie, szczere rozmowy. Naprawdę, no taka spontaniczna relacja zacznie się po prostu, no mówię, lada moment. To jest takie boom, pojawia się, wchodzę w to i jest fajnie po prostu. Wy poczujecie przy tej osobie takie dreszcze, motyle w brzuchu, no tak jakbyście się znali kupę lat. Zobaczmy tarota Sexual Magic. Król mieczy, kochani, no mówię, to jest ktoś, kto naprawdę Wam zawróci w głowie. Osoba może twardo stąpać po ziemi, ale to jest ktoś bardzo poukładany na stanowisku. Mhm, ktoś bardzo szczery, otwarty i potrafi się komunikować. Zobaczmy dla Was kartę wyroczni. Komunikacja jest kluczowa. No właśnie, tak jak mówię, o tej komunikacji, o tym, o tych rozmowach. Tutaj komunikacja będzie naprawdę na wysokim poziomie. Wy możecie ze sobą o wszystkim rozmawiać, tu będziecie mieć mnóstwo tematów i to będzie bardzo fajna osoba. Tu też widzę bliźnięta i widzę też wodnika. Takie osoby mogą się przy Was pojawić w tym miesiącu. Także single, bądźcie przygotowani na to, że ktoś się nagle pojawi. Jak macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych. I zobaczmy koziorożce w związkach. Wy gdzieś będziecie wyjeżdżać w tym miesiącu albo dostaniecie ofertę jakiegoś wyjazdu y, wspólnego. E, mile spędzony czas, bardzo fajna atmosfera, dużo się będzie działo. Widzę tutaj mężczyznę, który dba o swoją rodzinę e, i widzę kobietę, która jest dobrą matką, żoną e, i gdzieś może razem wyjeżdżacie. Być może ferie w tym miesiącu będziecie razem spędzać, natomiast widzę fajne energie. Wspólne wyjazdy, wspólne pasje, zainteresowania, będziecie coś tutaj tworzyć. Jeżeli czekacie na pierścionek zaręczynowy, być może w walentynki się go doczekacie. O ile jesteście relacją od jakiegoś czasu, tak, nie mieszkacie razem i nie było jeszcze tutaj oświadczyn. Taka historia mi się właśnie pokazała. Możecie bardzo miło spędzić walentynki, bardzo tak uczuciowo, ale w jakimś fajnym miejscu. Tutaj widzę cały czas wyjazdy, przemieszczanie. Będziecie się wybierać w podróż w jakieś nowe, fajne miejsce. Bardzo ładne okoliczności przyrody.
No i powiem Wam, że dużo miłości, dużo chemii, e, bardzo takie mocne przyciąganie. Tak jak w tym, tak jakby w tym miesiącu relacja miała jeszcze bardziej ożyć. E, włożycie do niej dużo ognia, dużo szczerych rozmów, e, pewne sprawy sobie wyjaśnicie. Nawet e, możecie zechcieć wspólnie zamieszkać. Być może coś kupicie, wynajmiecie, ale tu widzę chęć wspólnego zamieszkania i spróbowania właśnie wejść z relacją na poziom wyżej. Czyli już nie tylko takie spotykanie się, tak, bo też widzę osoby, które na odległość się spotykają i do siebie dojeżdżacie. Tu może być po prostu historia taka, że wy ze sobą zamieszkacie. Albo wy u partnera, albo partner u was, tak? Ale będzie o tym bardzo fajna, szczera rozmowa. Będziecie o tym rozmawiać, będziecie tutaj próbowali ustalić, jakie są intencje osoby, z którą się spotykacie, czy chce również tego samego, co wy i czy myśli o was poważnie. Król Pentakli, dokładnie, tu jest stabilizacja, tutaj jest chęć stworzenia stałego związku. Solidne fundamenty. Ktoś tu będzie o kogoś zabiegał. No i zobaczmy jeszcze, kochani, kartę wyroczni dla was. Rozpoczyna się nowy cykl uczuciowy. Także, kochani, tu będzie równowaga w dawaniu i braniu. Mamy kartę wagi, kartę sprawiedliwości. No, powiem szczerze, macie dużą szansę na stworzenie czegoś stabilnego. Będziecie się świetnie dogadywać, znajdziecie równowagę w tym miesiącu, wasz związek wejdzie na level do góry. No i kochani, myślę, że tutaj możecie być zadowoleni. No, uczucia, uczucia bardzo fajne, zrównoważone. Jest równowaga, jest z obu stron ta miłość i zaangażowanie, także czego chcieć więcej. Życzę Wam wspaniałego miesiąca, dużo miłości. Zapraszam do czytań prywatnych. Pozdrawiam.